A ty skąd startujesz? Z Sanctuary?
Tak.
Podnieś, podnieś coś.
Podniosłem rękę.
<laughs>
Przy, przy okazji mi ciśnienie, ale to w dalszym ciągu nie daje wymiernego efektu.
Tak mnie to rozbawiło, że nawet na wyciszonym mikrofonie było mnie słychać.
<laughs> Dobra, podnoszę Reapera.
To Jezu.
Dobra, widzę jednego słupa. A, przycięli mnie!
Znaczy się co, że slupy nie są przyjaźnie nastawione?
Uff. Znaczy, zamiast dzień dobry dostałem salwę z Blunderbussa, więc tak ciężko powiedzieć.
Nie no, salwa z Blunderbussa.
Ale nie widzę drugiego słupa, więc...
No to bierz od tego W i go za to.
Dobra. Inspekcja.
No, wypadałoby.
Kraken?
Strzelają. Nie trafiłem. E, Crypt Sales. Gościu wyglądał jak solo.
Ja jestem na...
Pronar kotwa?
Gdzieś mi zniknął.
<laughs> Kotwa, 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 bo płynę za tobą.
Oczywiście, że
Poszło, poszło.
I teraz tylko przeżyj.
Gował nas.
Rowboatem nas skegowali.
ja
Uważajcie na bordera.
Ja jednego zabiłem. Chyba.
Nie sądzę, że ten border przeżył.
nie, nie widzę bordera.
Niekoniecznie.
Ale przydałoby się wiaderko. To tak
Mhm.
On robi zadanie dla Murika.
koniecznie już.
No to trochę... To nic dziwnego, że nas zaatakował, ale... Kradnij mu coś. O cholera!
Co jest?
Kradnij, kradnij mu magiczne kule, kradnij mu magiczne kule, dolna beczka.
Dobrze, że jestem pusty na magiczne.
Ja musimy go, musimy go kropnąć. Zobacz, czy ma gdzieś storage crate'a się wylającego.
No właśnie idę na górę.
Wrócił?
Nie ma na górze.
Deadu.
Ale to jest ich dwóch, bo drugi jest gruby, też wrócił.
Drewna potrzebujecie?
Nie, zabici? Mają storage crate'a na dole, kradniemy im wszystko. Kradniemy im wszystko i zostawiamy. Możemy ich olać. Biorę cały dół i całą górę. Zobacz, ile mają desek i jakie mają żarcie. Zabierz im wszystkie najlepsze.
sto coś desek, a z jedzenia to kokosy tylko. Aha. Mają dwa storage crate.
Dobra, kradniemy górną skrzynkę i rura. Yy, przydałby się timer. Ile, to, ile się spędza czasu na Ferry of the Damned?
czterdzieści sekund.
Dobra, mamy dwadzieścia sekund, żeby to zlutować, Pronar, jeszcze z piętnaście.
Puść, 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 puść. Za dużo.
Dobra, ja już mam połowę skrzynki romniętą. Dobra, przy, jeszcze pięć sekund i wyskakujemy. Chodu, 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 chodu.
Już jest.
Uciekaj, uciekaj.
A, zabił mnie ze snajperki. Nie respię się.
A, kurde, mnie też.
Dobra, to
Żadne czterdzieści sekund. Fuck.
już wracam, będę, pomogę łatać i tak dalej.
Dobra, ja lecę abordę zrobić. Dzięki!
<laughs> Skoczyłeś z mojego działa.
To ty złapałeś za moje działo.
Ja nie wnikam, kto kogo łapał za ciało.
Kurde, no! Co jest do cholery z tymi moimi boardami? No w tym tygodniu, nie wiem, dziesięć procent skuteczności. Ten bullshit nie zasługuje na muzykę bojową.
Bullshit. <laughs>
Tam strzały.
Ja nie mogę. Nie wierzę. Odbiłem się od ich statku, co mnie rzuciło pod wodę głęboko.
Jestem.
Nie mają żagla.
Zblanderowali mnie, pilnowali.
Się minąłem z nimi.
Straciłem kąt.
Straciliśmy przedni maszt. Straciliśmy główny maszt.
Uwaga, będą borderzy.
Mamy ich po lewej stronie.
Ja stawiam przedni żagiel.
Ja spróbuję wyskoczyć tyłem do nich. Trzymajcie tą walkę kołową. Jeszcze przez chwilę.
Co oni za dziwne kule strzelają? Czy to fireball?
Poza tym jesteś... To są firebomby, jesteście, jesteście za szybcy.
Firebomba.
Bardzo dobrze. Jesteśmy za szybcy, ale wolniej się obracamy od nich, więc moglibyśmy wyspę teraz opłynąć, żeby stracili wektor.
Jestem u nich? Nie. Nie, zabili mnie, sorry lordzi. Kurde, muszę, muszę poćwiczyć takie ucieczki.
Za blisko jesteśmy, żeby wejdziemy im broadside'em.
Oni, oni będą... A, Jezu. To nie ma co... <clears throat> Dobra, nieważne.
Znowu przestrzelę. O!
Zakotwiczyłeś ich, gratuluję.
Kotwica im poszła. Ma takiego
Próbuję nas ob-,
Brodar przeżyj.
podnoszenie.
próbuję nas obrócić w lewo.
Jestem.
Aj!
Ej, bo my nabieramy dosyć sporo wody.
Tak.
Kurde mol!
Potrzebuję wiaderka.
Czekaj, spróbuję ich... S...
Jestem u nich?
Zbagowało mnie woda.
Kurde molno. Złapali kotwicę. Aha, czyli triple board. Ten, który był triple board, to już nie ma triple boarda. E, nie uwierzycie. Danny jest na sesji z nami.
Co?
Danny jest z nami na sesji. Jest, założę się, że jest na slupie.
Nie mów!
Wystrzelili się.
I'm trying.
Mogli cię, mogli cię widzieć.
Mogli mnie widzieć na pewno.
Mhm. Jakby co...
Czekaj, ja im się od razu wystrzelę, będę myśleć, że tylko jeden leci.
Dobra, dawaj, dawaj.
Podpaliłem ich. Ale złapali.
Anchorboluje ich. Piękny, piękny miejsce Anchorbola, dziękuję.
Nie, trafiłeś. Zaciągnęło im.
Nie, nie, nie zasiągnęło.
Bo go złapał.
Nie możesz złapać Anchorbola.
Nie, właśnie.
Testowaliśmy to.
Co? Ostatnio ktoś mówił, że...
Nie jesteś w stanie, nie jesteś w stanie złapać e, kotwicy na Anchorballu. Testowaliśmy to ostatnio na Galeonie, jak nas szkielety pruły Anchorballami.
Próbuję wrócić do ciebie na wieżę. Bordera masz, bordera, Kari!
Ta, kurde. Ech. Dobra. Nieważne, to była taka strata. Kurde, jakbyś wszedł tego boarda.
No bo to te, te goldy to się kupuje od Lariny, tak?
Mhm.
Tak.
A, a działa na to jeszcze Golden Hour?
Wymieniasz dublony na golda. Tak.
Tak.
Jezu.
Możesz połączyć naraz Golden Glory z Golden Hour i wtedy zarabiasz... Chyba trzydzieści tysięcy dostajesz za każdy ten.
Jedna skrzynka ci kosztuje pięćdziesiąt.
A to czterdzieści, właśnie, pięćdziesiąt, czyli razy tysiąc, to trzy bańki, masz rację.
No.
To trochę, <laughs> trochę się zaśliniłem. Inbound brygantyna z zachodu, z prawej strony. Harpunujcie nas w tył, harpunujcie nas w tył. Prodar na brzeg.
Inbound brygantyna z zachodu z prawej strony.
Dobra, jestem już na tym, na wyspie z powrotem. Mogłem tylko ci wycofać statek trochę.
Kręćcie w prawo, kręćcie w prawo, bo harpun nie trybi.
Widzę ich.
Wys Wystrzelili kogoś.
Inspekcja. Inspektor. Tak, inspekcję mają na wyspie.
Dropić, dropić, dropić.
Brigantine on Reapers.
To nasi koledzy.
Ci wcześniej? Nice.
Tak.
Wrócili z zapasami. E, dobra, płyniemy, płyniemy, płyniemy generalnie w kierunku na...
Żebym ja nie podłużał w twoim.
Do dupy płyniemy, rzucić wszystko.
Dostaliśmy, kra dostaliśmy Krakena.
Prostuj nas, prostuj nas, prostuj nas.
Jesteśmy na prosto. Ale raz na czas, jakby ktoś przyszedł złapać jakieś wiaderko, to by nie było źle, bo ja to chyba nie wyjdę stąd.
Mogę.
Okej, bez komentarza. <laughs> Nie widzieliście tego.
Tego jak właśnie próbowałeś nas zalać?
No. Nikt się nie, nikt nic nie widział, nic się nie nagrało.
Przed nami się dany tłucze z tym brygiem.
Dobra. Dany nam ratuje tyłek strasznie.
W tym momencie tak.
No, jest... Nie mo, bo, bo położył na nich ciśnienie, nie mogą się do nas wystrzelić. E, wessało mnie. Puszczaj, paskudo.
No, z Blunderbussa to tak średnio bym powiedział.
To chyba mnie wypluje zaraz.
Kolejna macka padła.
A wypluło mnie, poleciałem gdzieś w cholerę. <laughs> Dobra, popłynę w przeciwnym kierunku od statku.
Właśnie płyń w przeciwną.
Dobra. Do, dobrze, dobrze wyczułem syrenę. To, to zasługuje na spoceńca.
Kolejna poszła.
Kolej, mam, mam kolejną.
A jeśli dobrze policzyłem, jeszcze jedna, może dwie i powinniśmy być wolni.
Dół suchy.
Powoli nas puszcza.
Powoli, powoli wychodzimy z zasięgu, więc jest nieźle. Dobra, kolejna macka dedła.
Nie mamy kurde żadną mackę teraz tego.
Dobra, chyba się wystrzelili w naszą stronę
Mam to.
Z przodu po lewej z broni palnej.
albo coś. Uwaga, za sysa. Amoreg. Jak się wyczołgamy z tego syfu, musimy odnowić sobie yy, amunicję. Dobra. Yy, skręcam nas ostro w lewo, bo inaczej przywalimy o... Dobra, w prawo skręcam ostro, bo inaczej przywalimy.
Dostaliśmy, dostaliśmy bitch slapa.
Tak, tak, ale w tyłek, więc jest nieźle. Zaraz nas wypchnie.
Spróbuję nas harpunem wyciągnąć. Nie wiem, czy się uda.
Mm. A propos Beach Slapa, ktoś się zajmuje?
Tak, tak.
Tak.
Nie, nie. Nie mam jak się dorwać do harpuna, żeby ten, do skały, żeby ten...
No spokojnie, już powoli opuszczamy ten rewir.
Ten się tam z nimi tłucze.
Dobra. Już powinniśmy być luźni. Opłyń, odpłyniemy skały. I niestety oczywiście...
Jesteśmy luźni.
Poszliśmy.
Tak, oczywiście niestety cała walka pod wiatr.
Jesteśmy luźni, jest.
Danny, don't sink, please. Dobra, ustawić żagle prosto.
Puszczam nas.
Obróć nas harpunem. Opływamy te skały. dziewięćdziesiąt lewo musimy zrobić. Centralnie pod wiatr. Przeładowuję skrzynki z amunicją.
Jesteśmy.
Jazda.
Więc według wszelkich informacji i prognoz dany nie zatoną.
Dobra.
Przed nami Reapers.
Przed nami Reaperzy.
I Brygantyna po... też przed nami. Kręcę w prawo.
Dobra, ustaw nas, ustaw nas w lewo, nie możemy wpłynąć w tą burzę.
W lewo, w lewo, w lewo, tak.
Reaperzy się na wyspę.
Wjechali w wyspę.
Wbili się wyspę?
Tak.
Tak.
No to T D M says I.
Eee, to znaczy, że cierpią, albo to jest jakiś solo akcja. Eee, to mógłbyś również...
Chłopaki, bierzcie blunderbussy i na wyspę, nie?
Dobra, dobra, podnoszę środek, podnoszę środek. Eee, ostro lewo, ostro lewo, ostro lewo.
Jesteśmy w całym lewym, tak.
Eee, nie wpakuj nas z powrotem w, kra w Krakena.
Kraken Saken.
Eee, Pronar, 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 leć do nich.
Nie wiem.
Pronar, bierz ich.
E, Bloody wystrzeliśmy?
Tak. Chyba za nisko trochę.
Jeszcze ostrzej w lewo, tracimy wektor.
No. Tracimy wektor. <clears throat> Nie trafiłem. Wracam już.
Jest znowu w lewo.
Idę znowu.
Eee, nie wpakuj nas tylko na skałę.
Strzelają.
Stroj, pro, pro, prosto, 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 prosto. Bloody ogarnij obrażenia.
No! Czy ta gra może mnie nie trollować?
Pola? Idę naprawiać.
A... O w chuju słodki.
Przydałoby się wiaderko.
A problem...
Zakorowałem ich.
Problem mamy taki, że mam wrażenie, że się wpakujemy, czy chcemy, czy nie chcemy w Krakena znowu.
Uwaga, będzie border.
Nie, dobra.
Border do nas idzie.
Wiaderko.
Pronar wiaderka.
No i się...
Próbuję wiaderko, bo zaraz się mi deck zapełni, a w nim mamy duże dziury.
Idź ty kraken, sraken.
No, wpakowaliśmy się chyba w niego. Wpakowaliśmy się chyba w niego.
O, uratowałeś mi tyłek, piękny strzał. Nie wiem, co to było, ale uratował mi życie.
Oh, sorry, sorry, sorry.
<laughs> Thank you, thank you, Danny, you saved my ass uh, with that chain, uh, with that sniper.
Yeah, yeah, nice knife shot.
Yeah, yeah, you saved me, you saved me with that sniper shot. I got, I got lucky, you didn't kill me, but...
Shit, shot.
Złapcie, złapcie najlepsze kule i najlepsze żarcie, jakie macie. Będzie wam potrzebne. Dobra, podnieś środek, podnieście przód. Przygotujcie się do salwy z lewej strony. Muzyka bojowa.
Tak, teraz pełna profeska, nie?
Dobra, rzucić przód, rzucić przód, rzucić przód.
Rzucony.
E, Pronar leć tam. Blady do napraw.
O wow. Słuchajcie, umarłem od headshota na dziale.
Dobra, blunderują nas.
Uważaj do nich.
Ktoś padł.
Ja padłem przy dziale.
Aj! Zginąłem, ale ich rozproszyłem trochę.
Tracimy wektor.
Są za blisko. Nie mamy żagla.
Tak, tak, nie mamy żagli.
Umarłem przy dziale.
Aha, nie, nie zjadłeś.
Zjadłem. Dostałem drugi raz headshota.
No to...
Robimy.
No właśnie się w nich wbijamy. Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle.
Śpieł.
Jesteśmy... W... Dobra, przegraliśmy to. Możecie zapomnieć.
Anchor ball.
Tak, jesteśmy... Jesteśmy załatwieni. Załatam dół, ale niewiele damy radę zrobić. Border leci, border leci.
No, blunderują nas.
Ciekawe, ile teraz spędzę na tym black screenie. O, nawet szybko poszło. Są za nami. Eee, skręcam nas ostro w prawo.
Podnieś się przy... O, ale Danny dostał. Danny, you are getting hammered.
Dany jest z nami, na Dany jest z nami.
Dany jest z nami.
Oh, they are like on point.
Yeah, as long as you're in range, you're fuck.
Yeah, raise front, raise front, raise front.
Będą nas gonić.
Dobrze, raise front. Dobra, teraz może się dropić.
Co dropić front?
Front, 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 front. Bardzo ładnie, wystrzelicie mnie tam. Jesteśmy w ostrym prawym, lecę do nich. Ładnie, ładnie, ładnie.
Uh, they are peace bolt, peace bolt again.
To się wystrzeliwuje do nich.
O, kurde! Nie, w ogóle nie miałem prompta na drabinie. Jak wrócę, to będę naprawiał.
Z... Mam do... kolejny headshot po prostu. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak ci goście to robią.
We are, we are burning. Prostuje nas. Zapis. Odrzuciło mnie.
Again. I'm grog balling them. They are grog. I balance bolt them.
Idę tam.
Keep pressure, I have another balance bolt.
Też lecę. Aj, strzeliłem.
Ech, jesteśmy w skręcie. Niech ktoś nas wyprostuje, bo straciłem kąt. Angela Zeny.
Wow!
Kill one.
Uh, they are grog bolt.
Chyba ich trafiliście tym.
I'm dead.
Raise me, raise me if you can.
Tipping.
Kurde!
Mid deck, mid deck, mid deck.
Uh, we, we got headshotted.
Uma, I'm dead. I'm dead while trying to revive Kari.
Yeah, I'm releasing.
Mid deck.
Anchor dropping, anchor dropping. I guess we got boarded.
Nie, magiczne.
Sorry.
Mam chorobę. Podnoszę.
Jezus Maria. Dawno nie dostałem takiej ilości kanonów na ryj. Dobra, nie mają, nie mają kąta. Kurde, będą mieli kąt. Jesteśmy za wolni, żeby się obrócić. E, minę ich na, na pełnym gazie. Nie, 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 nie. Zostaw, zostaw, zostaw. E, przygotujcie się, będzie ostra prawa. E, Pronar tak podobnie próbuj, próbuj bordować. E, op, e, będziemy mieli takiego speeda, że opłyniemy cały, e, cały Snake Island.
Oni już zaczęli koncert życzeń.
Tak, tak. No bo obrócili się. Dobra, mamy full speeda, prostuje nas. Jeżeli... Dostałem po ryju.
Ktoś już leży od nas.
Dobra. Z, z rozwalili tył. Rozwalili środek.
Ile oni mają zapasów?
E, ja nie wiem, co się stało, ale już, już nas zatopili. To już jest, już jest zamiecione.
Ile oni mają zapasów w ogóle?
No, nie wiem. Zebrali więcej?
Całkiem rzekłbym sporo.
Kolejny futreg, borderzy.
Jak na galeon.
O, już mamy, już mamy borderów.
Tak. Ja nie wiem.
Ej, czy on zbland... On zblunderował ciebie i mnie jednocześnie jednym blunderbussem, tak?
Tak, tak. Nie. Nie, nie, nie. Ale sklipuję to na wszelki wypadek.
Aha.
To było bardzo złe otwarcie.
Ej, nie, no to bez... By...
Przespaliśmy, przespaliśmy absolutnie wszystko. Nawet nie ma o czym tutaj dyskutować.
On podleciał do mnie z blunderbussem, potem podbiegł do ciebie i od razu strzelił.
E, dwóch borderów mamy.
Dwóch i było. Ja sobie, ja to sobie sklipuję, ale to otwarcie było tragiczne, tragiczne. Było nawet jeszcze gorsze niż to pierwsze. Przespaliśmy wszystko. Łącznie z boardem. Zrobili z nas ser szwajcarski, zanim w ogóle oddaliśmy pierwsze strzały.